Cześć, tutaj Łukasz i witam Was w nowym odcinku Gwiazdy pod lupą. Dzisiaj zajmiemy się nikim innym jak najmłodszą miliarderką, modelką, influencerką, projektantką oraz bizneswoman, czyli o kim mówię, Kylie Jenner. Kylie wraz z siostrami Kardashian oraz siostrą Kendall Jenner dała się poznać przez program Keeping Up with the Kardashians, jednak tak naprawdę prawdziwe pieniądze przyszły wraz z jej marką Kylie Cosmetics, która później zaczęła tworzyć też kolaboracje z siostrami oraz e, inne marki typu Kylie Kendall, gdzie sprzedają e, akcesoria dla e, nastolatek. Dzisiaj jednak nie będę się skupiać na jej biznesie kosmetycznym ani pieniądzach, jednak spojrzę pod lupą na jej stylizację, ponieważ jako osoba, która ma bardzo duży following na Instagramie, zobaczymy, czy tak naprawdę warto jest followować Kylie i dlaczego wszyscy podążają za jej stylem. Zacznijmy od pierwszej stylizacji, której tak naprawdę nie powstydziłaby się nawet siostra Kylie, czyli Kim Kardashian West, ponieważ mamy tutaj bardzo obcisły kombinezon, który mocno podkreśla kształty Kylie. A do tego mamy dodane sportowe buty Adidas Ozweego, krótkie białe skarpetki i dużą biżuterię. Jak dla mnie ta stylizacja jest e, taka ni ziębi, ni grzeje, może trochę dość odważna jak na polskie ulice na przykład, ale ja za to daję sześć na dziesięć. Druga stylizacja za to jest dużo bardziej codzienna i uliczna. E, Tutaj to, co fajnie gra, to na pewno te szerokie spodnie, które wydłużają sylwetkę Kylie, która, nie ukrywajmy, nie jest zbyt wysoka. Mi przypomina to osobiście takie e, kurortowe stylizacje, jednak Kylie zmieniła tutaj klapki na e, sneakersy do tej plecionej torebki, co zmienia całkowicie wyraz stylizacji. Za samo to, że wydłuża jej nogi i e, jest taką dość poprawną stylizacją, daję jej siedem na dziesięć. Teraz przyszła pora na porównanie dwóch stylizacji Total Black. Jedna w klimacie lat osiemdziesiątych, którą Kylie wykończyła fuksjowymi dodatkami, a druga w klimacie e, seksownej kowbojki. Jak dla mnie ten związany top, kłusa spódniczka, do tego kowbojki, no kompletnie nie. E, za to pierwsza w klimacie lat osiemdziesiątych z modną asymetrią, z modnym printem wężowym i e, świetnymi butami zdecydowanie wygrywa tutaj. Ja bym jej dał dziewięć na dziesięć, a tej drugiej, dobra, dajmy jej dwa za te fajne kowbojki. Następne dwie stylizacje są bardzo w klimacie lat dziewięćdziesiątych oraz szwagra Kylie, czyli Kanye Westa. Są takie damskie wersje stylu Kanye. I tutaj należy nadmienić, że są to bardzo łatwe do osiągnięcia efekty, ponieważ każdy z tych produktów tak naprawdę znajdziecie w większości marek. Ja osobiście lepiej oceniam tę po lewej, ponieważ jest bardziej w trendach, jest ciekawsza przez te odblaskowe spodnie. Jednak uważam, że obydwie są bardzo dobre, ponieważ w końcu podkreślają młody wiek Kylie. Dla mnie dziewięć na dziesięć i dziesięć na dziesięć.
To, co często przewija się w stylu Kylie, to nawiązanie do lat dziewięćdziesiątych oraz dwutysięcznych. I tutaj właśnie mamy przykład takiej stylizacji początku lat dwutysięcznych. Długie szpilki, szerokie spodnie wiązane z boku oraz do tego obcisły t-shirt i duże koła. Kwintesencja lat dwutysięcznych. Jak ja to oceniam? E, za sam wysiłek, ponieważ odwzorowanie początku lat dwutysięcznych jest idealne, za to dziesięć na dziesięć. E, jednak czy naprawdę do końca musimy wracać do tak kiczowatych lat dwutysięcznych w tym wydaniu? Nie jestem przekonany. E, dlatego tutaj robiąc jakąś średnią daję tej stylizacji cztery na dziesięć. Ta stylizacja to jedna z moich ulubionych. E, tutaj mamy Total Black tylko z białymi butami oraz skarpetkami. E, jednak dlaczego to jedna z moich ulubionych? Ponieważ jest to idealne nawiązanie do młodego wieku Kylie, tak jak wspominałem wcześniej, a przy tym podkreślenie jej sylwetki tak, jak sama Kylie to lubi. Dlatego no, nie ma się co rozgadywać, dziesięć na dziesięć. Teraz przejdźmy do tego, jak Kylie prezentuje się na oficjalnych wydarzeniach. Zacznijmy może od porównania dwóch stylizacji, które są gdzieś tam podobne, ponieważ są to obcisłe sukienki z marszczeniami. Pierwsza pięknie podkreśla klepsydrę w figurze Kylie. Do tego dobrała wydłużające nogi przeźroczyste buty. Druga natomiast wygląda jak z jakiegoś balu Halloween albo taniego wesela, więc zdecydowanie za to jeden na dziesięć. Za to ta druga powiedzmy osiem na dziesięć. Tutaj mamy do czynienia z dwiema y, białymi stylizacjami i jedna dużo lepsza, druga wręcz tragiczna. E, dlaczego tragiczna? Ponieważ tutaj mamy zawiązaną wstążkę pod szyją, która skraca optycznie szyję Kylie, jakby jej w ogóle nie miała, jak taka, wiecie, lalka Barbie, której urwiemy głowę i próbujemy ją z powrotem nasadzić. E, a w tej kolejnej z kolei mamy e, do czynienia z wyciągniętą szyją przez e, zakładany dekolt oraz pięknie podkreśloną talią paskiem. E, która lepsza? No chyba sami wiecie. Czyli mamy dziewięć na dziesięć oraz dwa na dziesięć. I na sam koniec zostawiliśmy dla Was coś, co wzbudziło ogromne zainteresowanie internautów e, i całą falę memów w internecie, czyli kreacja Balmain, e, którą Kylie założyła na galę rozdania nagród Grammy. E, tutaj chyba wiele nie muszę tłumaczyć, skrócone proporcje, całkowicie zagubiona sylwetka Kylie, jedynie troszkę podkre- podkreślona paskiem. E, no high fashion Kylie nie służy, dlatego będzie zero na dziesięć. A jak styl Kylie wypada na tle jej sióstr? Ja bym powiedział, że równo, ponieważ Kylie jest jakby taką hybrydą stylu z jej sióstr. Wszystkie są bardzo mocno wymalowane, bardzo mocno podkreślają biust, pupę, talię. Zawsze są to jakieś kuse, dość wyzywające ubrania, bądź w kontraście szerokie dresy. E, czyli czy uważam, że Kardashianki są podobne? Tak, są. Jedyną, którą się wyróżnia, jest Kendall, która ma całkowicie inny styl niż pozostałe siostry. A może ze względu na to, że pracuje w modelingu i tam są troszkę inne wymagania. A teraz koniec mojego gadania i pokażę Wam parę stylizacji inspirowanych stylem Kylie, które spokojnie stworzycie z produktów dostępnych na Answear kropka com. Pierwszy look, który ma na sobie Agata, yy, przypomina ten, który Kylie miała na sobie podczas otwarcia swojego pop-up shopu w Nowym Jorku. I jest on bardzo w klimacie lat dziewięćdziesiątych, czyli tego, co Kylie bardzo kocha. Yy, z czego się składa? Składa się z oversize'owej kurtki trackerki, która jest przewiązana paskiem, przez co, tak jak Kylie bardzo lubi, podkreślamy mocno talię, a przy tym też podkreślamy linię bioder. Następnie na dole mamy spodnie przecierane z dziurami, które również pojawiły się w tym looku. Kylie do tej stylizacji założyła transparentne botki, ja jednak proponuję Wam bardziej klasyczne rozwiązanie, czyli szpilki z przeźroczystymi paskami lub takie na słupku. Drugi dzisiejszy look jest inspirowany tym, który wcześniej oceniałem i był jednym z moich ulubionych, czyli tym Total Blackiem. Bazą tej stylizacji jest bardzo obcisły crop top z marki Adidas oraz bardzo modne w tym sezonie biker shorty i ta całość podkreśla bardzo dobrze sylwetkę, czyli tak jak Kylie lubi. Na to narzucamy oversize'ową ortalionową kurtkę, a całość wykańczamy butami Adidas Falcon i krótkimi białymi skarpetkami. Sportową całość przełamałem tutaj tym, co Kylie w swojej stylizacji, czyli złotym naszyjnikiem, który bardzo fajnie podkreśli dekolt. Kolejna stylizacja jest dużo bardziej casualowa niż te pozostałe, jest taka bardzo codzienna. Jest też bardzo prosta, ponieważ mamy tutaj bardzo prosty, krótki sweter, który mimo wszystko jest dalej sexy, ponieważ eksponujemy brzuch. Do tego mom jeans oraz białe sneakersy. Całość jednak wykończyłbym dokładnie tak jak Kylie na swoim zdjęciu na Instagramie, czarnym prostym płaszczem. Dalej wszystko będzie minimalistyczne, dalej proste, jednak nada się też na wyjście w tę jesienną pogodę. Całość jest taka dość nietypowa dla Kylie, ponieważ jest, tak jak już wcześniej wspominałem, bardzo minimalistyczna, nawet yy, wykończając ją tym płaszczem. Wszystko jest dalej bardzo takie stonowane, proste, jednak daje efekt wow. I przyszedł czas na ostatnią stylizację w tym odcinku, a jest to jedyna sukienka. Yy, sukienka w klimacie lat osiemdziesiątych, ponieważ są bardzo mocno podkreślone ramiona za pomocą poduszek. Yy, sukienka jest wykonana z aksamitu i wykończona tutaj takimi yy, złotymi nitami. Całość uzupełniłem błyszczącymi szpilkami oraz luksusową, prostą torebką.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Gwiazdy pod lupą. Ja Wam bardzo dziękuję, a przy okazji namawiam Was do komentowania naszego filmiku i dajcie nam znać, która stylizacja Kylie podoba Wam się najbardziej, a osobę z najciekawszym komentarzem nagrodzimy bonem dwieście złotych do wydania na Answear kropka com. Dajcie nam znać również w komentarzach, kogo powinienem wziąć pod lupę w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. A zaraz, zaraz jeszcze pamiętajcie, żeby nas followować, subskrybować na YouTubie, na Instagramie oraz Facebooku oraz komentować nasze posty.